Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować takiego oto Suzuki D L tysiąc. Jest to modelowo dwa tysiące szesnasty, pierwsza rejestracja dwa tysiące siedemnasty rok motocykla. Motocykl calutki sto procent w oryginale. Nic tu nie było kombinowane, zmieniane. Noszący normalne ślady użytkowe. Widzicie, szybka bardzo fajna, lampa tak samo, nic nie podbijane. Uliczka, lagi, to wszystko czyściutkie. Przednia opona do dwudziesty czwarty, no, no praktycznie nowa, nie wiem, może ma przejechane z pięćset kilometrów. Tarcze hamulcowe też są nowe, zamontowane, jest to widzicie T R W. Klocki hamulcowe tak samo są nowe. Z dodatków mamy gmole S W Motecha, jest płyta pod silnik, tak samo. Jest komplet trzech kufrów. Jest skotoid do smarowania łańcucha. Jakiś tam uchwycik na telefon, wiadomo, gniazdko dołożone. Oczywiście komplet kluczyków, dokumentacja. Aktualny przebieg sześćdziesiąt pięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć kilometrów. Się oto prezentuje. Napęd, tylnia oponka w super stanie. Tylnie hamulce również spoko. Wszystko jest jak najbardziej tutaj. Mamy wszystko do jazdy. Tak się oto prezentuje. Tylnie stelaże, jak widzicie, też mamy S W Motecha. Z rzeczy takich użytkowych, które motocykl posiada, jak widzicie, to jest plastik zadrapany. Tu delikatnie. I tu było oparcie na gmolu. Minimalne, jest tam, właściciel sobie zamalował. Poza tym motocykl w stanie, można powiedzieć, perfekcyjnym. A te rzeczy, no, no niestety ma. Wiadomo, można sobie ten plastik wymienić, tego nie będzie widać, no to niestety jest jakie jest. Widzicie, silnik pracuje bardzo ładnie. Sobie dziś troszeczkę pojeździłem, naprawdę bardzo fajny motocykl do jazdy. Tak więc jeżeli ktoś szuka fajnego D L a, takiego bardzo uczciwego, w bardzo fajnym stanie, jak najbardziej zapraszam. Posiadam obecnie taki na sprzedanie.